Horror rozpoczyna scena przenosząca widza do następnych ofiar Annabelle, wspólnie wynajmujących mieszkanie pielęgniarek, które opowiadają o swoich przerażających doświadczeniach. Mało kto wie, że jest to nawiązanie do prawdziwej historii, która rozegrała się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Niepozorna, ozdobna zabawka podarowana jednej z bohaterek okazała się przekleństwem. Samoczynnie zmieniała położenie, pojawiały się na niej ślady krwi, a kobiety znajdowały w jej sąsiedztwie dziwaczne napisy. Psychicznie udręczone zdecydowały się szukać pomocy u demonologów Eda i Lorraine Warrenów. Annabelle z horroru nie przypomina tej prawdziwej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku Donna, studentka kończąca kurs pielęgniarstwa i już pracująca w zawodzie, otrzymała od matki jako prezent urodzinowy dużą szmacianą lalkę zakupioną w sklepie z rękodziełem. Miała ona być ozdobą mieszkania, które Donna dzieliła z koleżanką Angie, także pielęgniarką. Lalka nie miała w sobie nic demonicznego, mierzyła około metra, miała duże oczy, uśmiechniętą buźkę, rude włosy i nos naszyty z trójkątnego skrawka czerwonej tkaniny. Znalazła miejsce na łóżku Dony, która po kilku dniach zauważyła jednak coś dziwnego. Donna relacjonowała to tak. Każdego ranka sadzałam ją na zasłanym łóżku. Ręce miała rozłożone na boki, a nogi wyciągnięte. Kiedy wracałyśmy wieczorem do domu, jej kończyny były ułożone inaczej. Przykładowo nogi były skrzyżowane na kostkach albo ręce złożone na kolanach. Po około tygodniu zrobiło się to podejrzane. Postanowiłam celowo zostawić ją ze skrzyżowanymi ramionami i nogami, by zobaczyć, co zastanę wieczorem. Kiedy wróciłyśmy do domu, lalka miała ręce rozłożone. Znajdowałyśmy ją w każdej możliwej pozycji. Sprawa była dziwna, ale nie wywołała u dziewczyn paniki. Potem jednak lalka, wtedy jeszcze bezimienna, zaczęła wędrować po pokojach. Angie opisywała to tak. Pewnego wieczora wróciłyśmy, znajdując lalkę na krześle przy drzwiach frontowych. Była w pozycji na klęczkach. Co zabawne, kiedy próbowałyśmy ją tak ułożyć, przewracała się natychmiast. Innym razem pojawiła się na sofie, chociaż zostawiłyśmy ją w pokoju Dony za zamkniętymi drzwiami.
Kolejnym przejawem nadnaturalnej aktywności w mieszkaniu było to, że ni stąd, ni zowąd lokatorki zaczęły odnajdywać kartki z koślawym pismem zawierające dziwne wiadomości, na przykład pomóż mi. Wyglądały tak, jakby zostawiło je dziecko. Donna i Angie szybko odkryły, że nie mają u siebie tego typu papieru ani ołówka, którym sporządzono te notatki. Doszły więc do wniosku, że pod ich nieobecność ktoś włamuje się do środka i szpera w ich rzeczach. By to udowodnić, zastosowały kilka trików podpatrzonych w filmach szpiegowskich. Pozakładały plomby na okna i przesunęły chodniczki oraz drobne przedmioty tak, żeby osoba chodząca po mieszkaniu musiała je poruszyć. Nic to jednak nie pomogło. Wydawało się, że siła, która przenosiła lalkę, musi pochodzić ze środka. Donna i Angie utwierdziły się w przekonaniu, że mają do czynienia ze sprawą nietypową, kiedy na ich oczach uniosła się ciężka figurka i z hukiem upadła na podłogę. Szukać pomocy zaczęły, kiedy pewnego dnia na lalce odkryły krew. Działo się to mniej więcej półtora miesiąca od pojawienia się zabawki w mieszkaniu. Nie wiedząc, kto może im pomóc, pielęgniarki zaprosiły do domu kobietę, która miała posiadać zdolności mediumiczne. Dowiedziały się od niej kilku zaskakujących szczegółów. Okazało się, że na tej posesji umarła dziewczynka. Miała siedem lat i nazywała się Annabel Higgins. Medium powiedziało, że jej duch bawił się w tutejszych łąkach na wiele lat przed tym, nim pobudowano bloki, ponieważ teraz każdy goni za pracą, duch nie mógł zwrócić niczyjej uwagi. Pojawił się więc u nas z nadzieją, że go zrozumiemy. To dlatego poruszał szmacianą lalką. Annabel chciała zostać z nami i wejść w lalkę. Co miałyśmy zrobić? Pozwoliłyśmy jej na to. Od tego czasu lalka zaczęła nosić imię zmarłej dziewczynki. Donna i Angie nie zdawały sobie jednak sprawy, że zaproszenie ducha podczas seansu spirytystycznego będzie miało poważne konsekwencje. Stały się nimi fizyczne ataki niewidocznej siły na przyjaciela pielęgniarek imieniem Lou, który przyznał, że od początku podświadomie czuł, że z lalką jest coś nie tak. Wywoływała w nim wstręt i poradził dziewczynom, by się jej pozbyły. Mężczyzna twierdził też, że pewnego razu, nocując u nich, miał przerażająco realny koszmar z Annabel w roli głównej, który potem ziścił się na jawie.
Lou przebywał z Angie, studiując mapę trasy wycieczkowej, którą miał wyruszyć nazajutrz. Nagle oboje usłyszeli hałasy dochodzące z pokoju Dony. Mężczyzna błyskawicznie zareagował i myśląc, że to włamywacz, podszedł do drzwi. Hałas nagle ustał, a po zapaleniu światła okazało się, że na podłodze leży Annabel. Potem stało się coś, co Angie opisała następująco. Lou rozejrzał się i okazało się, że nie ma tam nikogo, ale nagle zaczął wrzeszczeć i złapał się za klatkę piersiową. Przewrócił się i krwawił, kiedy do niego podbiegłam. Na jego koszuli w wielu miejscach widać było krew. Trząsł się i był przerażony. Przeszliśmy do salonu, a kiedy rozpięłam jego koszulę, okazało się, że na piersiach ma coś, co wygląda jak ślady pazurów. Było ich siedem, trzy poprzeczne i cztery podłużne. Szukając pomocy, pielęgniarki zwróciły się do znajomego księdza nazwiskiem Hegan, który po wysłuchaniu ich opowieści skierował je do niejakiego ojca Cooka. Ten powiadomił o sprawie parę specjalistów od trudnych nawiedzeń, Eda i Lorraine Warrenów, byłego policjanta, eksperta od demonologii oraz jego żonę, posiadającą ponoć dar kontaktu z zaświatami. Ed Warren po zbadaniu sprawy powiedział: Lalka nie jest nawiedzona, duchy nie opętują przedmiotów, tylko ludzi. To duch poruszał lalką i sprawiał, że wydawała się żywa, a ponieważ wierzyłyście, że to duch małej Annabel, ta siła podszywała się pod nią. Innymi słowy, stałyście się otwarte i wykorzystał was zły duch. Oczywiście za waszym pozwoleniem. Orzekł, że to, co zamieszkało z Doną i Angie, było złośliwe i ujawniło swą prawdziwą naturę wraz z atakami na Lou. Egzorcyzm w mieszkaniu Dony i Angie został przeprowadzony przez ojca Cooka w obecności Warrenów. Na koniec pobłogosławił on zebranych i wszystkie pomieszczenia. Do żadnych paranormalnych ekscesów nie doszło i by zakończyć gehennę kobiet, Warrenowie zdecydowali się zabrać Annabel do siebie. Tak właściwie, jak potwierdził potem egzorcysta, żadnej Annabel nigdy nie było. Poprzez nieostrożny seans spirytystyczny kobiety zwabiły do siebie niebezpieczny byt niefizyczny. Annabel tu nie było. Ojciec Cook powiedział: Annabel tu nie było. Mieliśmy do czynienia z duchem. Wszystko, co tu się działo, mówi mi, że stał za tym określony plan, a więc i inteligencja. Duchy mimo to nie mogą wywoływać zjawisk o takim natężeniu, nie mają odpowiedniej mocy. Tu działało coś nieludzkiego, demonicznego.
Warrenowie nie ujawnili, w którym mieście rozegrała się sprawa Annabelle. Był to zresztą jeden z pierwszych głośnych przypadków, w jakich brali udział. Mniej więcej rok później pomogli w ciężkiej sprawie nawiedzenia domu Perronów w Harrisville, których historia została przedstawiona w horrorze Obecność. Ich działalność i skuteczność w walce z demonicznymi nawiedzeniami budziła i będzie budzić kontrowersje jako kwestia namierzalna i taka, którą przyjmować może jedynie na wiarę. Co do szmacianej Annabelle, jej historia ponoć się nie skończyła. Trafiła do specjalnego pokoju w domu Warrenów, gdzie składowali oni feralne i przeklęte przedmioty. Mówi się, że lalka nadal jest niebezpieczna, dlatego umieszczono ją w oszklonej gablocie, zawieszając obok plakietkę „Nie otwierać”.